Siemano mordy, z strony Mike Team Pleciona, ze mną jest...
Piotrek, witamy Was z Dreamworldu.
Słuchajcie, dzisiaj jest mega energia, bo czegoś takiego nie było jeszcze w historii, żeby były takie przeceny, takie sztosy, taka ilość towaru i takie pieniądze. Tak naprawdę dzisiaj rozdajemy samochody za darmo, czyli kupując u nas produkty niektóre, to jest tak, jakbyście kupowali jakiś średniej klasy samochód, tak? Od razu zacznijmy z grubej rury. Piotrek, kurde, przyniosę tutaj ten zestaw. Zobaczcie, to jest najlepsza rzecz tutaj dzisiaj w naszym zestawieniu. Zobaczcie, co to jest. Echosonda tej wielkości. Przecież to jest telewizor. Ludzie nie mają telewizorów tej wielkości w domu, niektórzy, no.
No tutaj już można sobie naprawdę było pograć spokojnie na tej wielkości wyświetlaczu.
No. Słuchajcie, mało tego, ludzie nie mają telewizorów tej wielkości i mało tego, ludzie jeżdżą tańszymi samochodami niż rabat na tą echosondę. Rabat na tą echosondę to jest dziewięć i pół tysiąca złotych taniej.
No ponad trzydzieści procent od ceny katalogowej na tą echosondę macie teraz u nas, więc zerknijcie, bo to jest nie lada gratka dla naprawdę tutaj fachowców, którzy y, takie echosondy używają, bo jest to już najwyższa półka, jest to top, top, top.
To jest szok. To jest szok. Jest petarda. Ja pierniczę. Humminbird Apex szesnaście, dobrze. Ale zacznijmy od czegoś bardzo, bardzo pozytywnego, czyli od rocznicy plecionej, czyli dziesiątej rocznicy plecionej, Pleciona X Anniversary. Przygotowaliśmy dla Was nie lada sztosy, które też oczywiście, skoro dzisiaj jest Top Deals, e, będą w Top Dealsowych cenach. Pierwsza rzecz to limitowana edycja M P P dwa. Czym ona się charakteryzuje? Jak widzicie, jest to złota edycja, czyli e, wszystkie, wszystko jest w złocie na tej wędce. E, nie ma pomarańczy, jest złoto, jest napis Pleciona X Anniversary. E, co można powiedzieć? Jest to unikat ze względu na to, że tych wędek wyszło tylko dwieście sztuk, tak, Piotrku?
Zgadza się.
I zobaczcie, to jest unikat. Każda wędka jest numerowana. Mamy napisane Limited Edition zero osiemdziesiąt pięć na przykład. Tutaj jest numer tej wędki. Zobaczcie, to jest... Co się dzieje?
Zasłoniłeś kciukiem numer.
Przepraszam, to jeszcze raz lećmy. zero osiemdziesiąt pięć. Widać ten numer teraz? Słuchajcie, zero osiemdziesiąt pięć. Do tej pory spotkałem się tylko w serii W osiem, czyli wędkach powyżej dwóch tysięcy, nawet dwóch i pół tysiąca złotych.
No mówię, że bardzo wysokie serie miały numerację.
Tak, zobaczcie, jaka to jest wędka. To jest uniwersum, który każdy powinien mieć w swoim zestawieniu, bo to jest wędka na wszystko.
No ale tą wędkę już większość tutaj ludzi powiedzmy zna, no bo to jest wędka, która bardzo dobrze u nas się sprzedawała.
Piękne ugięcie, tak. To jest do trzydziestu gram, dwa siedemdziesiąt cztery trzydzieści, czyli wędka, która każdemu się przyda.
Fajna, szybka.
Boleń, szczupak, sandacz, sum, okoń. Wszystkim sobie poradzimy tą wędką. E, zobaczcie, dość mocna dwustopkowa przelotka. E, Sea Guide, Sea Guide, mordeczki. W, w pierwszej serii M P P nie było Sea Guide'a.
A tu wchodzimy w Sea Guide'a, to jest unowocześnienie. Także dostajecie produkt tutaj premium, limitowany, numerowany, tylko dwieście sztuk, to jest produkt kolekcjonerski tak naprawdę można powiedzieć. Na pewno nie stracicie na tej wędce, bo na pewno cena tej wędki będzie rosła, tym bardziej jest limitowana, a w obecny pierwsze, przez pierwszy tydzień dajemy rabat.
Dajemy rabat dwadzieścia procent.
Powiedz Piotr,
Pierwszy tydzień na nasze produkty na dziesięciolecie Pleciony, które przedstawimy w dzisiejszym filmie, jest dwadzieścia procent rabatu przez cały tydzień. Po tym tygodniu,
czyli normalna cena jest...
tak, normalna cena tej wędki to jest czterysta trzydzieści dziewięć złotych, my schodzimy na trzysta czterdzieści dziewięć złotych.
Czyli słuchajcie, ostatnio jeszcze sprzedawaliśmy zwykłe M P P za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, a tu mamy limitowaną za trzysta czterdzieści dziewięć, więc jest to nie lada y, gratka, a do tego, skoro jesteśmy przy M P P, zobaczcie, co sobie spasowałem. Coś, na co długo prosiliście, kiedy Quick siedem wróci do gry i wrócił w zupełnie innym wydaniu. Zobaczcie, ten Quick siedem jest zupełnie zmieniony, jest inna rączka, inny design zupełnie, jest oczywiście też Pleciona X Anniversary napisane. Chodzi bardziej maślanie jeszcze niż te poprzednie. E, rączka z Wingripa, czyli e, z takiego materiału, z którego są robione uchwyty do kij golfowych, rzadko spotykane. No i słuchajcie, to jest też limitowana seria, tylko trzysta sztuk tych kołowrotków.
Tak, cena, e, cena podstawowa to będzie sześćset dwadzieścia dziewięć złotych, e, my przeceniamy ją przez ten tydzień na czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć tylko wracają do normalnych.
Tak, po tygodniu trzeba powiedzieć, że te ceny wracają do cen katalogowych.
I na koniec totalny banger jeszcze, to muszę już pójść do stojaka. Coś, co też wiele osób na to czekało, czyli
Mam, używam, polecam, chwalę sobie.
kto nie ma w obecnych czasach i pytanie teraz, kto nie będzie miał drugiego teraz w swoim zestawieniu, albo nawet trzeciego, wędki Microflex. Również limitowana edycja. Jak widzicie, zastąpiliśmy kolor niebieski tutaj złotem, no bo wiadomo, złota rocznica dziesiąta X Anniversary, także mamy tutaj wszędzie złoto w tych wszystkich miejscach. To jest najpopularniejszy model, czyli jeden siedem dwa trzydzieści. Widzieliście pewnie na filmie, co ten kij potrafi, jak łowi szczupaki, jak łowi okonie, jak łowi dorsze. Wędka nie do podrobienia. Wiele osób próbowało. Każda z firm chyba po sukcesie tej wędki próbowała ją podrobić i nikomu się nie udało osiągnąć takiej sprężystości, z takiej pracy. Ponad tysiąc wędek sprzedanych u nas, grubo ponad tysiąc, nie wiem czy, czy, czy nie półtora tysiąca nawet w sumie, jakbyśmy wszystkie podliczyli.
No, był taki rok. Był taki rok, żeby to hit.
Tutaj, tutaj też tylko, słuchajcie, dwieście sztuk, żeby nie być gołosłownym, proszę bardzo, Limited Edition numer sto siedemdziesiąt dwa.
Także
Podajmy cenę.
podajmy cenę jeszcze też teraz w promocji.
E, cena, że tak powiem, wywoławcza to jest trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. E, my robimy cenę trzysta dziewiętnaście na pierwszy tydzień e, sprzedaży.
Dobrze, mamy dla Was oczywiście cały Top Deals, który
Tak, bo to były produkty na dziesięciolecie, a, a teraz lecimy z ofertą regularną i z nowymi produktami w naszym Top Dealu.
jest grubo, bo oprócz Top Deala mamy jeszcze y, Top dwadzieścia pięć, czyli takie uderzenie dwadzieścia pięć procent na produkcji z regularnej serii. Na przykład, zobaczcie, Echo Sonda Lowrance H D S Live. To jest y, moja prywatna sonda, której używam. Tak, zresztą widać.
Tylko ja może bym to, Majki, nadmienił od razu, żeby się widzowie nie pogubili, że rzeczy w Top Dealsie będą standardowo w cenach promocyjnych, a rzeczy w kategorii Top dwadzieścia pięć będą na kod rabatowy, który podamy Wam za chwilę.
Kod rabatowy. Zaraz podamy Wam kod, na przykład taka Echo Sonda. Słuchajcie, yy, jakbyście chcieli wziąć H D S-a szesnaście, yy, to macie sześć tysięcy złotych taniej, czyli H D S Live, taki jak ten, szesnaście cali, sześć tysięcy taniej, przeceniony z dwudziestu czterech tysięcy na osiemnaście tysięcy. H D S dwanaście z szesnastu na dwanaście, yy, siódemka z dziewięciu na siedem. Także no jest to mega uderzenie, znowu grube tysiące złotych. No może nie, nie samochody tutaj już rozdajemy, a jakieś motorynki powiedzmy, tak? Bo za sześć tysięcy kupicie się skuter, ja sam kiedyś za sześć tysięcy skuter kupiłem, tak? Zobaczcie, pokażę Wam, o co tu chodzi. Wchodzimy w wędkarstwo spinningowe, wybieramy top dwadzieścia pięć, zakładkę i się nam pojawia tutaj. Oprócz tego zobaczcie, na przykład y, mamy produkty marki Simms, czyli bardzo droga marka, każdy chciałby mieć kurtkę pod raja. Ja sam kiedyś miałem, nie miałem lepszej kurtki, to jest Gore-Tex i taka kurteczka na przykład, słuchajcie, z tym kodem z czterech tysięcy dwustu na trzy tysiące sto, czyli ponad tysiąc złotych rabatu na jednej kurtce. Także są potężne rabaty. Już pokazuję, co trzeba zrobić. Dodajecie taki produkt do koszyka, złóż zamówienie, tak? I tutaj mam kupon i wpisuję w kuponie top dwadzieścia pięć i dziękuję i nalicza mi się automatycznie wtedy rabat. Jeszcze raz przypomnę, zakładka top dwadzieścia pięć. Na przykład zobaczcie, chcecie silnik, bardzo popularny silnik, sześćdziesiąt pięć L B S Pro Tour Maximizer, tysiąc osiemset trzydzieści złotych, wpisujecie ten kod i już się Wam robi tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć złotych. Wow! Czacha dymi, co? Czacha dymi.
No jest mocno, jest mocno, słuchajcie.
Jest grubo, jest moc, ale spleciona zawsze zaskakuje. Chcieliśmy Wam zrobić teraz taką niespodziankę na to dziesięciolecie nasze, nie? I, i to jeszcze, jeszcze nie raz Was pewnie zaskoczymy, dlatego możemy teraz przejść na przykład... A! Przepraszam. Tam są jeszcze okulary. Wszystkie okulary są w zakładce Top dwa. Oprócz marki Simms, Lowrance, Haswing są wszystkie okulary, czyli nie tylko na przykład Wiley X, Costa, Abu, D A M, nawet Hype Tackle, wszystko.
Nawet Dragon, słuchajcie.
Nawet Dragon, zobaczcie, Costa, to są okulary, no to są lepsze okulary. Powiem tak, to o tych mogę się mało powiedzieć, że są lepsze okulary od Hype Tackle, tak? E, bo one mają szklane okulary, to jest szkło, to nie jest plastik, to pukam, to jest szkło. Takie okulary tysiąc dwieście złotych, tak?
Dokładnie.
tysiąc dwieście to będzie ponad trzysta rabatu na takich okularkach, tak?
Mhm, dokładnie tak.
Ponad trzysta. Chcecie okulary Hype Tackle? Do tej pory nie było, nie było jeszcze takiej możliwości, teraz przecież nie macie, zobaczcie. Każdą z tych par Hype Tackle możecie kupić pięćdziesiąt złotych taniej teraz. Były dwie stówy, jest sto pięćdziesiąt.
No i trzeba powiedzieć, że tych okularów już nie ma tak dużo, bo niektóre modele nam się wyprzedały i...
Nie ma, to są ostatnie pary. To są chyba trzy tylko czy cztery modele, ale dlatego jest taka szansa, że wszystkie okulary Wiley X, Westin, Costa, Smith Optics, mamy tego mnóstwo, naprawdę prestiżowe. Im droższe, tym większy będziecie mieli rabat po prostu, tak?
Dokładnie, jest tego naprawdę dużo, jest w czym wybierać, słuchajcie.
Dobrze, teraz przechodzimy już do typowego Top Dealsa, czyli mega dużych przycen, przecen.
Tradycyjnego.
Ostatnim razem Shadster zaskoczył nas. Po prostu Shadster, tej gumy nigdy nie mieliśmy w ofercie. Zobaczcie, niektórzy mówią, a przeceniają tylko rzeczy, które się nie sprzedają. Nie, my tego nigdy nie mieliśmy w ofercie. Wprowadziliśmy to do Top Dealsa tylko.
Ale to trzeba powiedzieć, no, jeśli jest oferta, która, że tak powiem, może uszczęśliwić naszych widzów, bierzemy to, wprowadzamy, sprzedajemy po takich cenach, żeby wszyscy byli zadowoleni, no o to w tym chodzi.
Tak. Wprowadziliśmy Shadstera i moment został wymieciony, dlatego uzupełniliśmy małe rozmiary, tam dziewięć, jedenaście, dwanaście centymetrów i wprowadziliśmy jeszcze większe rozmiary. Zobaczcie, tutaj niech operator wiedzie kamerą. Zobaczcie, jakie byki, jakie knagi. To są dwudziestki, tak, Piotrek?
Tak, to są dwudziestki, a tutaj ja mam, o, piętna, piętnasteczkę.
Piętnastki. Fajnie to wygląda ta guma.
No, ja bardzo lubię ten kolor swoją drogą, znasz, znasz.
Ten. <laughs> Masz centymetr. Niektórzy mogą powiedzieć, że ona przypomina e, Shadtiza, ale ona jest tutaj chyba ma trochę ten grubszy ogon niż e, Shadtiz.
Tak, tak, mniejszy brzuszek, Shadtiz ma, ma, ma ten brzuszek większy, no to inny korpus, ale jest to guma bardzo schludnie e, wykonana, ładna, oczko.
Mhm. Jest. Podaj cenę może na przykład.
E, słuchajcie, już wam mówię, e, Shadstery piętnastki z trzynastu złotych na pięć dziewięćdziesiąt, e, Shadstery dwudziestki z siedemnastu złotych na osiem dwadzieścia za sztukę.
Czyli ktoś może powiedzieć, że ta, że ta przynęta jest podobna y, do Westina y, Shadtiza.
osiem dwadzieścia.
Różni ją tylko to, że tu mamy dwadzieścia centymetrów i kosztuje osiem dwadzieścia, a osiem dwadzieścia mniej więcej kosztuje dziewięćset centymetrowy Shadtiz. <laughs> Więc mamy tutaj naprawdę szaleństwo, nie? Cenowe generalnie. Fajne kolory, to znany headlightcik, tak? Nic dodać, nic ująć.
No mi to się bardzo te oczka podobają. O, to trzeba pokazać tę ta, tą, wy, tą, tak, wypukłość taką tutaj.
Żabie.
Bardzo fajnie to wygląda.
Tutaj mamy Dirty Roacha, czy jak on się nazywa? Dirty Roach chyba, tak? Yy, z dodatnymi paskami, także urozmaicili to. Dobra, lećmy z wędkami, bo też przygotowaliśmy dla Was kupę fajnych promocji. Jeszcze na wędeczki w naszym Top Dealsie. Jest mega uderzenie. Co tutaj, Piotrku, zaproponujesz?
No może jedźmy, jedźmy po kolei, tak?
Po kolei.
Jedźmy po kolei, bo mamy, mamy sporo wędek przygotowane. Eee, Pierwsza, S G cztery, sto dziewięćdziesiąt osiem, dwanaście trzydzieści pięć, czyli klasyka, klasyka sandaczowa z łódki, Twitch.
Znam. Sandacz. O, i to jest, tak. I to jest, to jest fajny sandacz. To jest bardzo fajny sandacz. Mam tą samą wędkę w dłuższej, w dwa pięć jeden.
No widać, że jest bardzo szybka.
Mhm.
Oj, bardzo, bardzo mocny kijek.
Fajnie czuję. Nie, ale daje dużo frajdy z holu. Małe rybki nawet naprawdę na tych wędkach też, też pracują, wiesz? Czuła, fajnie wcina, siedemdziesiątka już naprawdę szaleje na tym kiju.
Okej.
Nie wiem, dlaczego ta wędka jest na Top Dealu, bo to jest naprawdę sztos, nie?
Dobrze.
I to się nam bardzo ładnie sprzedaje.
Yy... Jasne, no ale podawajmy po kolei, ja będę tutaj mówił cenę z czterystu dwudziestu dziewięciu na dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Mów. dwa osiem dziewięć. Piękna cena. Lećmy dalej w takim razie.
Lecimy po kolei.
Yy, kolejna S G cztery, metr dziewięćdziesiąt osiem do stu gram, czyli typowa jerkóweczka. Klasyka gatunku. Cenę podaj, Piotrku.
Teraz znajdę, bo mam, mam dosyć obszerną, obszerną listę z cenami.
Zobaczcie. Szeroki aspekt zastosowań od y, jerkowania poprzez trolling. E, nawet y, są te wędki wybielane do verticala, bo wiadomo, dużemu sandaczowi trzeba mocną wędką wciąć, a wędki S G cztery są słynne z tego, że są...
Mhm. Vertical Specialist, tak?
To jest jerk specjalist. Ale ona jest opisana u nas błędnie w systemie jako vertical, masz rację.
A no właśnie, właśnie, właśnie to będzie, to będzie ta, to będzie ta.
Tak. To jest ta. To jest ta. Ona jest błędnie opisana u nas.
Zgadza się, z czterystu osiemdziesięciu dziewięciu na trzysta dwadzieścia dziewięć złotych.
Piękna cena. Za S G cztery, tak? Yy, I co teraz tutaj przygotowałeś, Piotrku? Salmonoida?
Też są salmonoidy, zgadza się.
Kolejny salmonoid do dziesięciu! Wow! Nie znałem go. Czyli można powiedzieć, że wyższa jak gdyby parabelka, coś takiego.
No tak, no zgadza się, jest to, jest to wyższy, wyższy model kija.
Dawaj.
Wiesz, jak to się bardzo, bardzo, bardzo...
Ojo! To jest pie... Uwielbiam salmonoidy. Kto mnie zna, wie, że parę sezonów przełowiłem na salmonoida na Bugu. Dał dużo frajdy.
W jakiej to jest długości salmonoid, powiedzmy? To jest dwa czternaście, to jest króciutkie do dziesięciu, tak?
dwa czternaście, czyli zastosowanie od okonia poprzez pstrążka.
Strong.
Wszelka zabawa taka na delikatnie, na małej rzece.
Kleń na małej, na małej rzeczce, zgadza się.
Naprawdę y, topowa półka y, Savage'a, tak? Jak do tej pory bardzo ładnie przygotowany kij. No i pewnie
sześćset trzydzieści dziewięć na czterysta czterdzieści dziewięć za salmonoida.
czterysta czterdzieści dziewięć za, za salmonida. Do tej pory mieliśmy salmonidy po czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, ale to były dłuższe, a tu mamy czterysta czterdzieści dziewięć za salmonoida. No. Prześliczna cena. Jak mówiłem, nie raz was zaskoczymy, nie dwa, nie trzy, nie cztery. Za każdym razem zaskoczenie fast game do sześćdziesięciu gram, dwa siedem jeden.
dwa siedem jeden. No to jest ciekawa wędka.
Tak. Tak, bo to jest wszystko. Sandacz, szczupak, opad, generalnie cięższy opad.
Na, na duże przynęty. Dawaj. Pa, zobaczcie, jaka sztywna jest tutaj w tym miejscu, nie?
Znaczy, umówmy się, bo e, musimy, musi, musimy troszkę, Majki, precyzować tą naszą uniwersalność też, bo ja mhm.
Dawaj, ciągnij ją.
wiem, że szybkie wędki są uniwersalne, ale tutaj często pojawiają się gdzieś tam sformułowania, że wszystko u nas jest uniwersalne. No zgadza się, tak jest, ale jeśli chodzi o na przykład taką wędkę, no to przede wszystkim brzegowe łapanie. Nawet jak ktoś chce łowić sobie na jerki z brzegu, daleko machnąć tym jerkiem, spokojnie daleko rzuci, wetnie rybę i ładnie podszarpnie jerka.
Bo nim szarpnie, bo jest sztywna.
Dokładnie, może sobie, może sobie rzucić.
To jest mocna. Ona jest nazwana Fast Game.
Tak, może sobie rzucić, yy, rzucić zwykłym jigiem bardzo daleko i też na dalekim dystansie taką wędką yy, ryba będzie wcięta, prawda?
Ktoś, kto lubi łowić sandacze na duże przynęty bądź szczupaki na średnie przynęty, to jest z brzegu, to jest wędka dla niego.
Tak. Jeśli mówimy ciężki uniwersum, to nie mamy na myśli, powiedzmy, łowienia gdzieś tam yy, okoni czy, czy, czy małych szczupaczków.
Nie, nie.
Mówimy o dużych rybach.
Chcesz łowić na przykład y, sandacze na Wiśle z brzegu, na ciężko, a przyławiają ci się sumki? To jest wybór dla ciebie.
Jak najbardziej. Yy, z sześciuset złotych na trzysta siedemdziesiąt dziewięć.
Parabellum, mówiliśmy wcześniej. Zobaczcie, co mamy. Topowe serie, Salmonoid, Parabellum, S G cztery. W tym momencie mamy siedem dwadzieścia jeden dwa cztery sześć. Proszę, Piotrku. No to, to co mogę powiedzieć? Znowuż uniwersalna wędka. Tą wędką również zrobicie, zrobicie wszystko. Obrotóweczka, yy, gumeczka, co chcecie. Zobaczcie, jak to się gnie. Do dwudziestu jeden gram.
No ale wszystko, ale mówmy się, że tą wędką już nie będzie nam się dobrze jigowało, tak? To jest wędka, dokładnie, to jest wędka pod, pod
Nie. Gumeczkę, żeby sobie poprowadzić po prostu na jakimś płytkim łowisku. Coś takiego, obrotóweczkę, tak.
jednostajnie, czy obrotóweczka, zgadza się, to nie jest wędka do, do jiga.
Mhm.
Ale spokojnie też mówię, połowimy sobie gdzieś tam boleni na lekko, czy, czy, czy kleni na ciężko na większej rzece.
No, na uniwersał chcieli, będą brały okonie, to już dżiga okonia połowisz na to. To nie wejdzie komfortowo, ale połowi.
No zgadza się.
Dlatego mówię, że to jest uniwersał. I parabelka przede wszystkim, no nazwa mówi sama za siebie, a cena pewnie jeszcze przerazi was.
dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Za parabelkę. dwa siedem dziewięć za parabelkę. Jest grubo? No musi być grubo, bo takie rzeczy tylko w plecionie, no. Dobrze, mamy dla was ym, wędeczkę, proszę ja was teraz. Metr dziewięćdziesiąt osiem do dwudziestu trzech.
Medium.
Szybki kij dosyć. Muszę powiedzieć, że tego, to jest z serii Medium Game, czyli to jest e, ta seria sandaczowa. Czyli to jest, y, można powiedzieć, kanał, kanal Zander. Do łowienia na y, ultra lekko sandaczyków. Zobaczcie, jaki szybki kij. No bo jednak na nasze polskie okonie jest to za, za mocny kij. To jak ktoś lubi sobie po prostu bawić się finezyjnie sandaczami, założyć sobie na to cienką plecioneczkę, to ta wędka da mu bardzo, bardzo dużo frajdy. Albo szczupaczek z opadu, tak samo.
To jest dwadzieścia trzy gramy, tak?
Tak.
czterysta piętnaście na dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych.
To S G cztery, wszystkie poniżej trzystu złotych u nas kosztują, ale tych wędek mamy dla Was, mordki. I to jest tylko skrawek, to jest skrawek tego, co Wam pokazujemy, bo jak wejdziecie w zakładkę Top Deals, tego jest o wiele, wiele więcej, to po prostu pokazujemy Wam według nas najciekawsze propozycje. Znowu salmonoid, tym razem dwieście czterdzieści sześć do trzydziestu gram. To już jest konkretny kijek, naprawdę.
I przede wszystkim duża część tych wędek nie była wcześniej w takich cenach, to trzeba też zaznaczyć.
Tak. Są po prostu jeszcze lepsze ceny zrobione. dwa, cztery, sześć do trzydziestu gram. Czyli wędeczka można...
Łódkowy boleń.
Tak, łódkowy boleń, na takie rzeczy lubię mówić na Odrze bardzo. Zobaczcie, jak ta wędka pięknie pracuje. Ale to jest łódkowy uniwersał, bo oprócz tego, że mówimy o boleniu, to jest też bardzo fajna wędka szczupakowa, na polskiego szczupaka.
Tak, zazwyczaj ja, ja klasyfikuję wędki boleniowe jako wędki e, szczupakowe.
Ja miałem tego salmonoida, on był chyba do dwudziestu ośmiu gram. I ja naprawdę mi dostarczał też frajdy przy łowieniu takich okoni dwadzieścia pięć z plusem na obrotówki.
No ale ja też mogę powiedzieć ciekawą, ciekawą rzecz, którą e, też e, wczoraj na rybach na przykład doświadczyłem, że e, łowienie boleni na sztywne wędki, tak jak ja lubię, jest dobre, kiedy łowi się na dalekim dystansie. Ja uwielbiam zacięcie z pięćdziesięciu do sześćdziesięciu metrów, bo ten hol jest długi. Ale przy zacięciu, zacięciu z takiej odległości, no ten kij musi być szybszy i sztywniejszy, bo jeśli zrobi Wam się trochę balon na plecionce, ta wędka będzie miękka, to w momencie te, uderzenia tego bolenia, to wszystko siądzie, że tak powiem, na ten balon, na tą wędkę. Kiedy masz sztywniejszą wędkę, jest większa szansa, że ta ryba się na dalekim dystansie po prostu zatnie, tak? Więc wszystko, wszystko ma swoje zastosowania.
No a tutaj wszystko ma specjalną cenę, tak? Tutaj salmonoid kolejny, tym razem pięć osiemnaście dwa siedem dziewięć, czyli y, mamy taką parabelkę mniej więcej też bardzo popularną, prawda?
Mhm.
Tylko że tamta parabelka jest, y, można powiedzieć, y, przeszacowana, ona nie ma osiemnastu, a tu mogę powiedzieć, że to osiemnaście jest i to jest fajna alternatywa dla tamtej parabelki. Myślę, że w tym momencie cena będzie bardzo zbliżona. Tak naprawdę ci, co mieliście do tej pory parabelkę do...
O, to już ładnie od razu to wchodzi, wchodzi tutaj w środek.
Nie no. Ale umówmy się, słuchajcie, naprawdę.
No, podciągnij trochę.
Łowiłem i na parabelkę, i na salmonoida. Jest przepaść. To jest tak, jakbyście mieli pomiędzy różnicę Volkswagenem a, a, a Mercedesem, nie? Podaj ceny teraz na te parabelki.
Dobrze, bo salmonoida mieliśmy dwa czterdzieści sześć do trzydziestu mieliśmy przed chwilą, tak?
Na salmonoidy. Tak, tak.
To to będzie kijek za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a salmonoid do osiemnastu gramów będzie pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Tak.
Zawsze te wędki gdzieś tam z dłuższe, dłuższe, zgadza się, ta cena jest, ta cena jest wyższa.
Dłuższe. Wiadomo, więcej materiału. Są droższe. Mój, oj, dziesięć pięćdziesiąt S G S sześć. To już jest pyta, słuchajcie. To już są kozak kije.
O.
Tylko że to już trzeba powiedzieć, że to już są wędki, których na stanie jest mało, więc jak ktoś jest zainteresowany, to trzeba gdzieś tam szybciej się...
Ale to są wędki powyżej tysiąca złotych.
No tak, tak, zgadza się.
Słuchaj, ja sam, ja mam życiówkę na S G S sześć e, sandaczową. To są świetne kije, szybkie, cięte i mają olbrzy...
Gdzieś już widziałem dzisiaj podobny kolor blantu, ale nie będę, nie będę nic mówił.
Tak, tak, jest inspiracja tym kijem. Nie będę ukrywał, nie będę ukrywał, że gdzieś ktoś się inspirował tym kijem, tak.
Tak?
Te kije dla mnie dużo znaczyły, S G S sześć. I jak widzisz, prasa też jest podobna.
Coś tam, coś tam jest takiego, no.
Coś, coś jest. Zobacz, jaka to jest moc tego kija. Niesamowita moc tej wędki. To jest do pięćdziesięciu, yy, długość dwa siedemdziesiąt cztery.
No to fajnie. Fajnie, ja powiem tylko, że fajnie, że, że podobne wędki w przyszłości będzie można kupić za, za, za jedną trzecią ceny praktycznie, tak?
Tak, dokładnie tak jak mówisz.
Możemy tak powiedzieć.
Yy, dwa siedem dziewięć do pięćdziesięciu gram. Bardzo szybka, cięta wędka, czyli to jest do łowienia sandaczy z brzegu bądź szczupaków z opadu i ta wędka nie będzie się bała suma. To jest taka moc w dolniku, tak cięty kij.
To jest dwa dziewięć.
Takich kij jest strasznie mało na rynku, słuchajcie.
Eee, siedemset czterdzieści dziewięć złotych za ten kijek.
siedem cztery dziewięć po przecenie. Dobra, lecimy dalej do pięciu gram S G S sześć. Czyli można powiedzieć, że okoniówka z najwyższej półki.
Delikatna wklejeczka, tak.
Jak lubiliście, tak, do tej pory jakieś L R F-ki Savage'a, to teraz możecie mieć najwyższą półkę wklejanki za bardzo niską cenę.
Mhm. Mhm. No tu widać od razu, że ta szczytóweczka jest... O, zobaczcie.
To jest najwyższa półka Savage'a, dzieciaki. Słuchajcie, dzieciaki, mordy, profesorowie, lekarze, policjanci, tacy ludzie nas oglądają, ja się do was zwracam. Najwyższa półka Savage'a, to jest najwyższa półka wklejanki. Nie wiem, czy e, w Savage'u to jest L R F, e, S G S sześć. Proszę, jak to jest pięknie wykonane. Zobaczcie. Oplot crossowy, karbon, cross. Dobra, zabieram to już operatorowi, bo za bardzo nie ostrzy, tak? Teraz Piotrek nam tylko jeszcze poda cenę specjalną na tą wędkę i możemy się cieszyć.
Nie mam ceny na tą wędkę. Ta wędka jest bezcenna.
To cenę sprawdzicie sobie na stronie, tak?
Tak, tak, gdzieś ta wędka, gdzieś ta wędka nam umknęła.
Tutaj was zaskoczymy tutaj. A my tutaj jeszcze mamy dwie wędeczki dla was i zbliżamy się do końca naszego. Proszę Piotrku, przygotuj tutaj wędkę tą.
O, to jest coś, co, coś, co ja lubię, tak, zgadza się, słuchajcie, to są, to są te kije, to jest trzysta pięć, tak, trzysta pięć do trzydziestu gramów, no, no zgadza się, no to jest wędka pod moje łowienie, prawda?
To chciałeś się nie wypowiedzieć, tak? Także... Czyli rzeczny kij, tak?
Rzeczny kij, długi kij, pięknie ładujący przynęty, tak zwana e, katapulta, w miarę szybki, nie nazwałbym tego kija, że to jest jakiś tam e, medium fast przy tej długości, śmiało można powiedzieć, że to jest, że to jest faścik, e, no i typowo pod bolenie.
Klenie na jesieni, łowię na duże woblery, więc spokojnie wędka do trzydziestu gramów, nie ukrywam, ktoś może powiedzieć, że to jest dziwne, ale kiedy łowię klenie na woblery siedmiocentymetrowe, ja nie potrzebuję wędki do piętnastu gramów, naprawdę, spokojnie obsłużę to wtedy trzydziestką.
Mocny kij, podwójna przelotka tutaj, wzmacnianie, tutaj tak samo u mnie też.
Tak, pierwsza dwustopkowa.
Ja mam wędkę dwa pięć dziewięć do osiemdziesięciu, czyli to jest typowy szczupak, a Piotrek ma typowy boleń rzeczny, tak?
Dokładnie.
No i powiedz tylko jeszcze ceny tutaj na te wędki.
E, już mówimy, już mówimy ceny. Do ilu ty miałeś, Michael, wędkę?
Do, do osiemdziesięciu, typowego szczupaka.
Do, do osiemdziesięciu gramów, tak?
Typowy szczupak z brzegu. Sam łowiłem na wędkę do sześćdziesięciu gram z S G dwa i mogę ją z, z całym sumieniem polecić też
Fast game, tak, to jest fast game do osiemdziesięciu gramów, dwieście czterdzieści dziewięć złotych.
na promocji.
Zgadza się. E, I do tego mamy tutaj trzysta pięć, trzysta pięć do trzydziestu czterech gramów, to jest dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych za trzysta pięć.
Także mordeczki, e, macie do dyspozycji dwie zakładki w tym momencie na naszej stronie. Zakładka Top dwadzieścia pięć. Tam na te wszystkie produkty macie dodatkowe dwadzieścia pięć procent rabatu, ale w koszyku musicie wpisać Top dwadzieścia pięć. Pozostałe rzeczy z naszej oferty y, Top Deals kupujecie tak jak są, czyli wchodzicie w zakładkę wędkarsko-spinningowe y, i pod Top dwadzieścia pięć jest Top Deals i tam macie, słuchajcie, aż pięćset trzydzieści cztery produkty i to są przeceny od pięćdziesięciu procent w górę. Także kiedyś nawet dochodziły do osiemdziesięciu procent na Berkleya Urbana i możliwe, że jak to oglądacie już, to on już jest znowu w uzupełnieniu, bo już czeka na magazynie do, do wjechania.
Może tak być.
Także tam na bieżąco też te rzeczy są uzupełniane. Po prostu jest zator teraz na magazynie, wiadomo, wakacje i, i wchodzą te rzeczy z opóźnieniem, ale to wszystko, co dzisiaj pokazaliśmy, jest już dostępne, więc korzystajcie. A jeśli czegoś nie będzie już, bo już ktoś przed wami to wykupi, wpiszcie tutaj powiadom o dostępności, wciśnijcie sobie to, podacie tutaj swój adres e-mail w tym miejscu i jak tylko ta wędka znowu pojedzie, czy produkt dojdzie na stan, to wy dostaniecie w pierwszej kolejności informację o tym i będziecie mogli w pierwszej kolejności to kupić. Dzięki za dzisiejszy odcinek, to było wspaniałe przeżycie, po prostu dziesięciolecie pleciony. Te wszystkie rzeczy, które tu mamy, to jest niesamowite, słuchajcie, mnie to cały czas śmieszy, wręcz wiem, że wiele osób będzie mówiło, że znowu Majki ma gadane i tak dalej, ale dzisiaj kupując w Plecionie, tak jakbyście dostawali samochód za darmo, nie?
No ja dodam tylko, że Majki, nie ma co ukrywać, Majki ma gadane, ale słuchajcie, te ceny są robione dla Was. My staramy się negocjować oferty z kontrahentami tak, żeby nasi klienci mogli też otrzymywać niebanalne ceny, niespotykane po prostu. Na tym nam zależy.
Także dajcie łapę w górę, udostępnijcie to dalej, niech to leci w Polskę, niech inni korzystają z tego. Elo mordy.
To wszystko dla Was. Trzymajcie się, siema.
Bye.